Hej, witam was bardzo serdecznie. Pragnę wam dzisiaj przedstawić grę, którą niedawno znalazłem, ale o tym zaraz. Jeśli ktoś mi powie słowo survival, skojarzę to z dżunglą, pustynią lub bezludną wyspą. Ale pewien człowiek stworzył grę, gdzie akcja dzieje się na dnie oceanu. Tak, na dnie oceanu. Jest to dość nietypowy pomysł oraz po raz pierwszy spotkam się z takim uniwersum, w którym są połączone takie dwie dziwne, odmienne rzeczy jak survival oraz podwodne, bezkresne wody oceanu, oceaniczne. Otóż gra nazywa się FarSky, czyli po angielsku Dalekie Niebo. Dlaczego dalekie? Bo jesteśmy w głębinach oceanu i praktycznie nie widzimy nieba. Co musimy zrobić? Na pewno zbudować schronienie, żeby obronić się przed drapieżnikami takimi jak rekiny, czające się w każdym zakamarku, czyhające na nasze możliwie krótkie lub długie życie. Dlatego, jaki możemy mieć dom pod wodą? Otóż wyobrażenia są różne, ale jedno wiemy, że przekonamy się o tym już za chwilę. Jedną z ważniejszych rzeczy jest schronienie. Solidne schronienie to zawsze podstawa. Po co? Po to, żeby cię nie zjadły rekiny. W jaki sposób budujemy? Budujemy w sposób podobny jak w Minecrafcie, czyli stawiamy po prostu ściany. Budowle mogą być fantastyczne już też. Chodzi o waszą kreatywność, więc kto ma dobrą wyobraźnię, na pewno znajdzie się tutaj i zbuduje naprawdę porządne schronienie. Ale czy to wszystko? Chyba o czymś zapomniałem. A, tak. Zobaczycie to już za chwilkę.
O tak, polowanie na zwierzynę to dość przyjemna rzecz. Lecz chyba nie można wyżyć samym mięsem, więc także twórca daje nam także alternatywne źródła pożywienia, takie jak roślinki, które możecie teraz zobaczyć na screenie. Tak, jest to dosyć ciekawa rzecz. I widząc rozwój tej gry w bardzo wczesnej fazie, jest dość dobry. Tak więc, jak już mówiłem, w grze są rekiny. Jak mogłoby ich nie być? W grze oczywiście jest bardzo dużo rodzajów rekinów, poczynając od rekinów młotów, kończąc po żarłacze białe oraz inne bardzo niebezpieczne ryby, które z pewnością nieraz wam zepsują grę. I to właśnie jest survival. Moją mową końcową będzie to, że prędzej czy później zaopatrzę się w tą grę. Gra zrobiła na mnie dość duże wrażenie, szczególnie że nie jest to duże studio, a jednak gra jest dość ciekawa i jest w tej tematyce, którą ja dość cenię i lubię w grach, która jest bardzo, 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 bardzo jakby jej mało jest na rynku, czyli survival. Gry survivalowe są dla mnie bardzo cenne, bo jest to dosyć ciekawe przeżycie oczywiście. Więc na razie dziękuję wam oczywiście za obejrzenie. Cześć.